Witam wszystkich bardzo serdecznie w Prawdobajkach. Z serii Prawdobajki chciałam się dzisiaj z Wami podzielić następną bardzo fajną bajką, która jest bardzo bliska mojemu sercu. Jest to opowieść o nadziei, o cierpliwości i o tym, że nawet po najtrudniejszej zimie zawsze wraca życie. Bo czasem, kiedy wszystko u nas zamiera, kiedy nie mamy już siły w nic wierzyć, to właśnie wtedy natura przypomina nam, że nic nie trwa wiecznie. Ani ból, ani chłód, ani ciemność. Zamknij więc oczy na moment i wyobraź sobie las. Ciszę, śnieg, zimny wiatr, a pośrodku tego wszystkiego jedno drzewo, które przestało wierzyć w wiosnę. Drzewo, które przestało wierzyć w wiosnę. Na skraju starego lasu rosło drzewo jesion, które pamiętało już wiele zim. Było wysokie, mądre i silne. Ale pewnego roku przestało wierzyć w wiosnę. Zima trwała zbyt długo, śnieg nie chciał zniknąć, a wiatr śpiewał tylko jedną melodię o chłodzie, ciszy i końcu wszystkiego. Ptaki odleciały, słońce zasypiało wcześnie, a drzewo stało nieruchomo, ogołocone z liści, zmęczone, smutne i samotne. I wtedy zaczęło myśleć, może w tym roku wiosna już nie wróci? Może to koniec? Może tak ma być, że po pewnym czasie nawet drzewa muszą przestać rosnąć. Słysząc te myśli, stara sowa, która mieszkała w dziupli obok, otworzyła jedno oko i powiedziała: nie mów tak, jesionie, wiosna zawsze wraca, zawsze. Ale jak możesz być tego pewna? Zapytał drzewo. Bo widziałam ją wracającą 1000 razy, odpowiedziała spokojnie sowa. Nawet wtedy, gdy świat jeszcze był młody, a ja dopiero uczyłam się latać. Jesion jednak nie wierzył, patrzył na swoje gałęzie suche, ciężkie, puste, nic w nich nie drgało. Cisza była tak gęsta, że wydawało się, że już nigdy nic się nie poruszy. Mijały dni, potem tygodnie, śnieg zaczął powoli topnieć, ale drzewo już nie patrzyło w stronę słońca. Zamknęło się w sobie, nie chciało znów się rozczarować. Pewnego dnia, gdy noc ustępowała miejsca świtowi, na jednej z jego gałęzi pojawiła się maleńka kropelka wody.
Światło poranka sprawiło, że błyszczała jak diament. Wtedy wiatr szepnął cicho: Czas wracać do życia. Drzewo nie odpowiedziało, ale gdzieś głęboko w jego korzeniach coś drgnęło. Niewidoczny dla oczu sok zaczął powoli płynąć w górę, jakby serce ziemi zaczęło bić na nowo. Aż pewnego dnia, w miejscu, gdzie była wcześniej tylko martwa gałąź, pojawił się pąk, maleńki, niepozorny, ale pełen życia. Drzewo zapłakało ze wzruszenia. Łzy spływały po jego korze, a każda z nich szeptała: Wiosna wróciła, naprawdę wróciła. Sowa znów otworzyła oko i uśmiechnęła się mądrze. Widzisz? Powiedziała. Czasem trzeba po prostu przetrwać zimę. Nie wszystko, co wygląda na koniec, naprawdę nim jest. I wtedy jesion zrozumiał coś ważnego. Życie nigdy nie znika. Ono tylko odpoczywa, a to, co wydaje się nam martwe, często po prostu przygotowuje się do nowego początku. Od tamtej pory, gdy przychodziła kolejna zima, drzewo nie bało się już śniegu. Wiedziało, że nawet jeśli wszystko zastyga, to pod ziemią w korzeniach zawsze pulsuje życie. I gdy ktoś przechodził obok i mówił: to drzewo chyba już uschło, jesion uśmiechał się w środku i szeptał: poczekaj, wiosna już idzie. I taka jest moja teraz refleksja końcowa. Tak sobie zapisałam, jak tą bajkę tutaj analizowałam, że czasem w życiu też przychodzi zima. Taka, w której serce milknie, a marzenia zasypia śnieg. Ale nawet wtedy głęboko w nas coś cicho dojrzewa. Nowy początek, który dopiero czeka na swój czas. Nie przyspieszaj wiosny. Zaufaj, że przyjdzie wtedy, kiedy twoja dusza będzie gotowa zakwitnąć. Bo nadzieja to nie oczekiwanie, to pewność, że życie zawsze znajdzie drogę. I co wy na to? Podobała się wam bajka? Jeśli tak, to polajkuj proszę. I zasubskrybuj, to będziesz dostawał powiadomienia o następnych moich bajkach. Życzę wszystkiego dobrego.